Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z zakupami. Zakupy poczyniłam tak naprawdę dwa dni przed Wigilią, ale Wy ten film obejrzycie już po świętach. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze już nie będę siadała teraz do jego montażu, a po drugie jednak święta to jest czas dla rodziny, więc w święta i tak nie planowałam nic publikować, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale mam też nadzieję, że te oferty, które Wam tu pokażę, będą jeszcze po świętach obowiązywały. Wydaje mi się, że tak e, będzie. I co tutaj, moi drodzy, ujrzycie? Ujrzycie tu kosmetyki, ujrzycie tu rzeczy dla dzieci i ujrzycie tutaj również em, produkty, ubrania dla facetów, czyli totalny miszmasz, ale wiem, że tego typu filmy również bardzo lubicie, czyli nie tylko, że matka sobie coś kupuje, ale obkupuje również e, swoich bliskich. Na początku oczywiście zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a ja zaczynam, pokazuję Wam moje łupy. I może zaczniemy od sklepu The Body Shop, a tutaj, moi drodzy, były dwie różne oferty. Pierwsza oferta to trzy plus trzy, która obowiązywała na kule do kąpieli, a druga oferta to trzy plus dwa na wszystkie inne produkty z całego asortymentu, także do pielęgnacji twarzy, ciała i tak dalej. I moi drodzy, ja się oczywiście na kule do kąpieli skusiłam, już sobie tutaj przygotowałam, żeby Wam je pokazać. Wybrałam sobie trzy świąteczne i mamy tutaj, kochani, takie oto kule, jakaś taka owocowa, śliwkowa, waniliowa. Tu widzę, że moje dziecko przekleiło metkę, to może, o, może tak. <laughs> Także takie trzy świąteczne kule i oczywiście dobrałam sobie um, kolejne trzy identyczne, aby obowiązywała ta promocja. Jedna kula w cenie regularnej kosztuje dziesięć złotych, także tutaj jakby zrobiło nam się pięć złotych za sztukę, trzydzieści złotych za sześć kul, to myślę, że jest dobra oferta. No za dziesięć złotych taka mała kuleczka, zobaczcie, jak ona jest mała, to troszeczkę już tak nie bardzo, prawda? Ale pięć jeszcze jest do przeżycia. I kochani, kosmetyki, jakie wybrałam sobie w ofercie trzy za dwa, będę Wam podawała ceny regularne, natomiast ja nie płaciłam za ten najtańszy produkt. O, może tak? I tutaj mam, moi drodzy, żel do mycia twarzy i on jest z ekstraktem z drzewa herbacianego. Nie miałam wcześniej żeli do twarzy z The Body Shop, ale postanowiłam wypróbować, bo szukam jakiegoś kolejnego ulubieńca i tutaj mamy, kochani, bardzo dużą pojemność, bo jest to czterysta mililitrów. Płacimy za ten produkt pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Występuje również w wersji mniejszej, ale totalnie nie opłacało się jej kupować, tak więc od razu zdecydowałam się na większe opakowanie. Kolejna rzecz, jaką wybrałam, to masło do ciała, wersja Moringa i ono kosztuje normalnie sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Troszeczkę jestem na siebie zła, że przegapiłam Black Friday. W zasadzie nie przegapiłam, ale jakoś tak no po prostu zapomniałam, żeby wejść na The Body Shop i złożyć sobie zamówienie, bo wówczas te masła kosztowały dwadzieścia dziewięć czy dwadzieścia pięć złotych. No taka oferta nie pojawia się często, a tylko raz w roku, także Żałuję, a ten zapach jest przepiękny, jest otulający, kwiatowy, jest dość duszący, więc nie dla wszystkich, ale mnie osobiście bardzo, bardzo się podoba. Może pokażę Wam konsystencję. No masła z The Body Shop, zobaczcie, one mają konsystencję naprawdę maślaną, naprawdę. Czyli to nie jest żaden, wiecie, pic na wodę, fotomontaż, tylko, mm, tylko ta konsystencja jest taka gęsta, zbita i e, dzięki temu produkt jest bardzo też wydajny. I moi drodzy, ostatnia rzecz to jest e, trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt. I ja widzę, że to jest żel do mycia rąk, a prosiłam Panią o żel pod prysznic, niemniej wydaje mi się, że i tak pod prysznic śmiało można go używać. E, to jest wersja świąteczna z żurawinką. Właśnie prosiłam Panią, aby jakiś świąteczny żelik dla mnie znalazła. I tutaj Wam przybliżę, abyście sobie zobaczyli szatę graficzną. Także moi drodzy, to są moje zakupy z The Body Shop. I teraz może przejdę sobie do Newbie. W Newbie pojawiły się wyprzedaże i one wystartowały niedawno, tak więc ja mówię, kurczę, jest okazja, dobra, jadę obkupić moją Nadię, no bo ja uwielbiam te rzeczy i wiecie, że opowiadam Wam o nich nie od wczoraj, nie od miesiąca, a od trzech i pół roku praktycznie. E, także zakochałam się w nich trzy i pół roku temu. Jakość teraz troszeczkę spada, a ceny idą w górę, więc słabo. No niemniej jednak i tak to są ubrania najlepsze jakościowo, jeżeli chodzi o sieciówki i one u nas najlepiej się sprawdzają i one, mam wrażenie, <laughs> że rosną razem z Nadią. Tak więc no Newbie kochamy. I moi drodzy, pokażę Wam może rzecz, którą zamówiłam przez internet, czyli to nie jest rzecz kupiona teraz, właśnie na tych zakupach, ale e, pomyślałam, że Wam pokażę, bo być może niedługo też będzie przeceniona. W każdym razie jest to kurteczka zimowa, którą zamówiłam Nadii. Ja zamówiłam jej rozmiar sto cztery? sto cztery, tak, i ona ma, słuchajcie, przydługie rękawy. Ogólnie pasuje bardzo fajnie, ale te rękawy są długie, <laughs> dlatego jak widzicie, one są tu nieco podwinięte, bo Nadia się strasznie denerwuje, kiedy są opuszczone, ale teraz na potrzeby filmu, proszę bardzo, o, tak się prezentuje rękaw. Tutaj mamy e, ściągacz taki e, dresowy. Kurteczka jest na suwak oraz na zatrzaski, a z tyłu zobaczcie to. Cudna, cudna kokardka. Także tak się prezentuje ta kurtka. Jest naprawdę świetna na nasze zimy jak najbardziej. Jeżeli będzie chłodniej, oczywiście jakiś cieplejszy sweter i też damy radę, ale nie jest, nie jest, że tak powiem, jakaś bardzo, bardzo, wiecie, chłodna. No na lekkie zimy, o może tak, a takie teraz panują, więc, więc jak najbardziej. Tutaj na dole mamy też taką falbaneczkę i kurtka kosztowała sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i widziałam właśnie wczoraj w sklepie, że niestety na nią nie było żadnej promocji, także ona nadal jest w cenie regularnej, ale wydaje mi się, że chyba właśnie po świętach ruszają wyprzedaże, prawda? Także być może uda Wam się upolować taniej. I teraz przechodzimy do reszty rzeczy z Newbie i moi drodzy, sweterek ażurkowy. Uwielbiam te sweterki praktycznie co sezon Nadia ma nowy, bo co sezon pojawiają się jakieś fajne kolory Ten brązowy już znam, gdyż kiedyś jak była maleńka, miałyśmy go w rozmiarze bodajże pięćdziesiąt sześć, takie, tak, taką kruszynę. No a teraz znowu był ten kolor i postanowiłam jej kupić. On jest w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery i kosztował, słuchajcie, czterdzieści pięć złotych. Był przeceniony z, uwaga, dziewięćdziesięciu, więc no te swetry są naprawdę dość drogie, ale wierzcie mi, że są cudowne, genialnie się piorą, nie rozciągają się, nie rozwlekają się jakoś tak brzydko, tylko cały czas zachowują swój fason, swój kolor, także uwielbiamy. One są oczywiście z bawełny. Tutaj, kochani, sukieneczka, no nie mogłam się oprzeć. Ona jest w rozmiarze dziewięćdziesiąt osiem, ale w Newbie jest właśnie bardzo różnie z rozmiarówką i nieraz to dziewięćdziesiąt osiem spokojnie dorównuje rozmiarowi sto cztery, a nieraz sto cztery jest tak małe, jakby to było dziewięćdziesiąt osiem, tak więc naprawdę jest przedziwnie. I tak samo też nie strzeliłam z tą kurtką, bo pewnie dziewięćdziesiąt osiem byłaby lepsza, ale nie chciało mi się już bawić w zwroty, będzie miała po prostu na dłużej. I teraz tak, kochani, dziewięćdziesiąt osiem sukienka, ale zobaczcie, ona naprawdę jest duża. Została tylko ta w tym rozmiarze oraz w rozmiarze sto dziesięć. No sto dziesięć by musiała długo, długo czekać, a ta już będzie na teraz. I kochani, sukienka normalnie kosztowała dziewięćdziesiąt złotych, a była przeceniona na sześćdziesiąt trzy. Nadal drogo, ale zobaczcie, no jest przepiękna. Ten wzór w sarenki, no wygrywa wszystko moim zdaniem. E, tutaj z tyłu mamy dwa zatrzaski, tak więc będzie się fajnie, wygodnie zakładała. Tak więc, tak więc to jest nasz kolejny łup. I kolejna rzecz, jaką wybrałam dla Nadi, to cienka bluzka w kwiatuszki. Z tymi bluzkami też bywało różnie, bo nawet, słuchajcie, po przecenie, w, na przykład w innym kolorze, z innym printem, bluzka potrafiła kosztować siedemdziesiąt złotych dalej, więc wow. E, no stwierdziłam, że to żadna wyprzedaż, tak więc słuchajcie, znalazłam tę i moim zdaniem naprawdę jest śliczna. Może Wam przybliżę. I ona, kochani, była przeceniona z dziewięćdziesięciu, tak? Z dziewięćdziesięciu złotych na czterdzieści pięć. Wybrałam rozmiar sto cztery, wiadomo, żeby była na e, dłużej. Tutaj taka koronka, no piękna. Z tyłu mamy trzy guziki takie mm, drewniane, zatem to jest nasza kolejna zdobycz z Newbie. Jeszcze jedna, ostatnia już rzecz z wyprzedaży to rajstopy. Rajstopy w Newbie są bardzo drogie. Nigdy wcześniej Nadii w Newbie rajstop nie kupowałam. Ale tym razem, słuchajcie, skusiłam się promocją, która, no dobra, okej, cena i tak jest absurdalna, wiem, ale normalnie, słuchajcie, czterdzieści pięć złotych kosztują rajstopy, wydałam na nie trzydzieści jeden pięćdziesiąt po przecenie. Rozmiar dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery i mają, zobaczcie, przepiękne wrzosowe kokardki. Wydaje mi się, że one będą na kolanach. O, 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 coś takiego. Są z antypoślizgiem, e, z tego co tutaj wnioskuję. No i zobaczymy. Zobaczymy w ogóle jak z tym rozmiarem. Tak jak mówię, nigdy z Newbie rajstop nie miałam. Nigdy w ogóle nie trafiłam na wyprzedaż rajstop i też pewnie dlatego, no czterdzieści pięć złotych za rajstopy jednak to jest Cena zabójcza. I kochani, ostatnia rzecz, to już jest cena regularna. Spodnie kosztują siedemdziesiąt złotych, zdecydowałam się na rozmiar znów sto cztery. To są takie w zasadzie leginsy ocieplane z misiaczkami na kolanach. Oczywiście Nadi się mocno spodobały, więc mówię, dobra, jadą z nami, a takich cieplejszych leginsików też nigdy dosyć. I jeżeli chodzi jeszcze o kappahl, to tam yy, mój Olek uwielbia kupować yy, między innymi tam <laughs> t-shirty i z reguły, tak, chyba zawsze, tam jest taka oferta mm, dwa za osiemdziesiąt złotych, tak. Jeden kosztuje normalnie pięćdziesiąt, czyli jak kupujemy taniej, jak kupujemy w dwupaku, to wtedy mamy taniej. Kochani, mamy dwie białe koszulki i była akcja rabatowa minus trzydzieści procent na dział damski, męski i dziecięcy. Oczywiście kappahl, newbie to nie obowiązywało, więc te koszulki taniej nas wyniosły, gdy kupiliśmy jedną sztukę właśnie osobno od drugiej i z rabatem trzydzieści procent. Także to, tak to pani gdzieś tam liczyła, wyliczyła i, i tak też zrobiliśmy. Ale normalnie są zawsze dwa za osiemdziesiąt złotych. I kolejna rzecz, moi drodzy, to uwaga, nie dla mnie rzecz, <laughs> a dla mojego Olka. On posiada AirPodsy i zawsze miał je w takim czarnym silikonowym etui, ale ono no niestety już nie wygląda za dobrze, więc stwierdziliśmy, że śmiesznie będzie wziąć, słuchajcie, coś takiego, czyli etui na AirPodsy z Karlem <laughs> Lagerfeldem, proszę bardzo. I tutaj jest e, taki ala breloczek, więc super, bo sobie gdzieś nawet zawsze je może przypiąć. W poprzednim etui tego nie miał i taki case kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych, no ale wiadomo, ta firma rządzi się swoimi <laughs> prawami. Te słuchawki swoją drogą też były bardzo drogie. Kupiłam mu je na chyba urodziny, także, ale spisują się dobrze i to jest przynajmniej plus, że naprawdę jest z nich zadowolony. I przechodzimy sobie, kochani, do T K Maxxa. Tutaj będę miała y, dwie rzeczy dla naszych tatusiów, ojców <laughs> y, i nie będę mówić Wam ich ceny, bo nie wiem, a nuż widelec któryś to obejrzy, więc wiadomo, żeby nie znali cen. Niemniej, zobaczcie, w T K Maxxie jest wysyp tej firmy, o, pokażę Wam, i ich sweterków właśnie męskich w różnych rozmiarach. I to jest, moi drodzy, sto procent wełna merino. Tak więc, no, co ja mam Wam tutaj dużo mówić? Cudowna jakość, no, w dotyku to już jest po prostu petarda. Cieniutki, fajny sweterek, proszę bardzo, odcień szary, są jeszcze w granatowym, tak jak mówię, jest ich ogrom, więc jeżeli szukacie dla facetów czegoś takiego, no to T K Maxx koniecznie. Tutaj z kolei dla drugiego taty, który no już swetry ode mnie dostał i skarpetki też i wszystko, ale tak ostatnio wpadłam na to, że nie dostał przecież jeszcze t-shirtu, koszulki i ta jest totalnie w jego klimacie, więc proszę bardzo, koszulka Jack and Jones i to jest e, jakaś slim fit, także proszę bardzo. E, też dużo właśnie rzeczy Jack and Jonesa teraz w T K Maxxach było. I ostatnia rzecz już z T K Maxxa to jest, moi drodzy, sweterek Tym razem już dla Olka z marki Polo Ralph Lauren. Zawsze mi się język plącze, jak chcę to wymówić szybko. I zobaczcie, to jest taki zapinany sweter i e, szczerze mówiąc, myśleliśmy, że to będzie taki, wiecie, typowo dziadkowy e, sweterek, ale jak go ubrał, no to prezentuje się naprawdę fenomenalnie. I to jest, kochani, rozmiar M e, i w składzie również sto procent wełny merino. Ale, moi drodzy, był na takiej naprawdę solidnej przecenie, ponieważ wcześniej kosztował dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a teraz dwieście siedemnaście. On już miał tę żółtą metkę, czyli taką wyprzedażową. Byliśmy w szoku, bo te swetry potrafią kosztować powyżej pięciuset złotych. Jakby to jest standardowa ich wtedy cena, e, także udało się coś takiego fajnego upolować. Ja zawsze uważam, że Olek ma potworne szczęście, jeżeli chodzi o trafianie perełek w T K Maxxie. Naprawdę tyle cudowności, co jemu się tam udało kupić, to mega zazdroszczę. Dla kobiet ja naprawdę nie umiem tam szukać, po prostu nie umiem. I ostatnia rzecz, kochani, którą Wam tu pokażę, to jest również na prezent, e, więc może oszczędzę właśnie mówienie cen. W każdym razie jest to książka, e, to już kupiliśmy w Empiku, e, książka Iwony Blecharczyk, Trucking Girl, e, czyli to jest ta dziewczyna, która jeździ ciężarówkami, e, także myślę, że naprawdę ciekawa rzecz, nawet właśnie z punktu widzenia faceta, jak sobie poczyta, zobaczy, jak kobieta sobie po prostu radzi z takimi potworami, to to jest naprawdę, myślę, mega, mega sprawa, mega imponująca rzecz. Także taka książeczka również na prezent, no bo tak jak mówię, zabrakło nam kilka prezentów, musieliśmy to na szybko em, dokupić. Dobra, moi drodzy, wszystko w tym filmie, co chciałam Wam pokazać, pokazałam. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Koniecznie zostawcie jakiś ślad po sobie, dajcie znać, które rzeczy najbardziej Wam się podobały, które promocje może w jakiś sposób Was zaskoczyły. Tymczasem ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach.